Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody. Następny film z serii 120-dniowego wyzwania. I taki leniwy czwartek. Czekam na front burzowy i ogarniam busa koło siebie. I dzisiejszy film to będzie taki vanlife, taki serwis trochę. Może się uda poszukać, ale to wszystko no, od łaski nieba zależy, nie? Także zapraszam serdecznie na film. Praktycznie każdy dzień zaczynam od zamiatania i przydałby mi się, cholera, taki odkurzacz, co kiedyś miałem, bo zresztą sami zobaczcie. Bo jak wymiatam cały ten syf z tego auta, to zawsze to spada tutaj i potem te drzwi nie chcą chodzić tak, jak powinny. Naoliwić to trzeba jakoś, kurde, nasmarować jakimś szmarem. To w końcu się wziąć za to, żeby wykończyć, żeby to znikło, taki le. Sztuki. Można jedną postawić, druga. I tak codziennie. Znowu będzie rutyna w busie i Jarek rutyna do mnie zadzwoni. Gdzie ja jestem? W takim miejscu spędziłem noc. O, właśnie mi na ramię kapło. No, zaczęło padać. Właśnie miałem powiedzieć, że nie będzie padać, bo coś tam tak jasno, ale właśnie zaczęło. I trzeba się chować, bo stamtąd przyfrunęła chmura. Dobra, chowiemy się. Trzeba tu pościelić, włączyć światło. No i ogarniać ten rumor. To i tak progres w moim życiu, że ja ścielę. Znaczy ścielę, że składam <laughs> po spalił ten moją kołdrę i poduszkę i w jedno miejsce wrzucam. To i tak jest progres w moim życiu. Minął już jakiś czas, oglądałem jakieś filmy z wykopków. Jakiś chłop łazi po Norwegii. Bardzo mi się podobały. Czekaj, pokażę wam, jakie tam są. Gdzie to jest? O, tu zobaczcie, jaki widok ma. No coś pięknego. No i w międzyczasie wam robiłem podsumowanie. Nagrałem to już i teraz trzeba jechać po kawę jakąś, bo mi się skończyło mleko, woda, wszystko mi się skończyło. Podpiąłem Manticora, słuchawki się naprawiły. Podpiąłem GoPro. Muszę sobie zrobić listę zakupów. Śmieci mam do wyrzucenia. Muszę pokupować różne pierdoły, zrobiłem sobie już tą listę. I tu jest centrum handlowe. Mamy czwartek, więc jest otwarte. Więc podjadę tam, no. A teraz śmieci szukam. Dojechałem, jest godzina 12, mam 3 godziny Na zakupy, bo na godzinę 16 muszę iść do felgobijacza. Zaraz będzie lało pewnie znowu, bo raz leje, raz nie leje. Ale mam tutaj Action z takimi pierdołami. Chcę kupić jakieś kwiatki, jakieś trzymaki na pasty do zębów, na jakieś kurde szczoteczki, jakieś takie głupotki. Chcę pomyśleć z tą czapką. Zaraz będę na... O właśnie, czapka, czapka, czapka z tymi schowkami. Ale najpierw Orlen. Trochę mi dupa wystaje. W sumie Kik to też takie dziadostwa, to się tam też pójdzie. Mówiłem, że najpierw kawa z naszej narodowej dumy, hatfu, ale będzie hejt. I no zacznie się to robić, czy nie? Tu już połowa jest zrobiona. Dziękuję. Kawa wypita i robota mailowo-YouTube'owa zrobiona. O właśnie, jakieś takie sztuczne dziadostwo muszę kupić, żeby to było jak w domu. Pomierzyć to trzeba może? A może samemu by sobie coś takiego zrobić? Ze znalezionych rzeczy nad morzem na przykład? Gdzie ja tam czas znajdę na takie coś? Ale wpadłem na pomysł i narysuję sobie tu gołębia. Ja mam problem z tym, że sobie nie potrafię tego wyobrazić. Musiałbym to wziąć i gdzieś przyłożyć. No szkoda, że ja tutaj nie mam tego prostego. Czemu ja Ducato nie kupiłem, no? A tak to powieszę i będzie wisieć i będzie się obijać cały czas. Jedynie, a nie, tutaj nawet nie mam miejsca, żeby to, bo ta szafka idzie. To tutaj jedynie taki mały kwiatuczek mogę sobie. No a druga sprawa, co ja tutaj będę dziury robił? Nie będzie mi to pasowało, to będę miał dziurę po jakimś wkręcie. No tu by się przydała taka półeczka. I tutaj na jakieś klucze, na jakieś pierdoły. Tylko że ona wisieć będzie, no i to wkurza. Idę jeszcze do Actiona, tak sobie myślę, że można takie drewienka pod te obrazki tam podłożyć albo pod te jakieś półeczki, to wtedy to będzie prosto stało. Szkatułka na biżuterię. No takie coś bym chciał, tylko musiałbym te deseczki podorabiać. I poprzyklejać te kwiatki. Można by coś takiego poprzyklejać do ściany. Poziom mojej frustracji i zdenerwowania mnie przytłacza. I już zapytałem pani, nie ma szpilek ani pinezek, więc nie przymocuję tego niczym. Dostałem takiej kurwicy w tym sklepie. I jeszcze większej kurwicy dostałem tutaj. <laughs> Ja się zupełnie nie nadaję do takich manualnych robótek. Mnie to tak drażni. Mam to wszystko w życiu. Jadę do felgoobijacza, bo już się godzina zrobiła. Leje i leje, ale to w sumie dobrze, bo mi auto trochę umyje z tego dziadostwa, bo stałem tam kilka godzin pod takim drzewem i mnie wcześniej trochę tam z 4 dni temu i mnie tak pobrudziło strasznie, raczej to auto, nie mnie.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
No właśnie, dotarłem do felgoobijacza. Może będzie Kuba? Na razie nie widać, żeby był Kuba, a i nie wiadomo, czy felgoobijacz jest na miejscu, bo jeszcze jakąś fuszkę chycił po drodze. No nie ma jeszcze nikogo.
Boże, ile felg do obijania. Są i słynne kontenery. Kuba się napocił, a tu proszę bardzo. Myk, jest, jest. Wylewkę trzeba było zrobić. Nie ma nikogo, to wlazłem sobie do dafa, który jest na rozbiórkę i obczajam tapicerkę. Jak se tu śpią te. Nie mechaniki, tylko Boże, te tirowcy. Kierowcy dafa. To łóżko jest wygodniejsze niż moje, bo jest dłuższe. Patrzcie, jakie wspomaganie. Ile jeszcze razy? Felgoobijacz przyjechał, wyjeżdża jakimś autem, jakąś kiją i ja mam wjeżdżać. No to dobra. Kieruj, panie, kieruj. <laughs> Osłona już zdjęta i patrzcie na to, kość wypadła. Nie wiadomo o co chodzi. Ciekawe, czy tam czegoś więcej nie ma.
Zaraz zobaczymy.
Bo to od tego rowerzysty, <laughs> od tego rowerzysty, co go potrąciłem, no. Czemu tam kości? Jakiś kot musiał mi tam wejść, coś jadł i zostawił kość. Czarne złoto leci. A teraz wymiana filtru paliwa. Był o tutaj i 65 tysięcy filtrował moje paliwo. Nawet te z Albanii. Olej już wymieniony, ale nie nagrywałem wam nic, bo się zagadaliśmy z felgoobijaczem, bo obił mi felgę kiedyś w te czwórce. Ja kupiłem ten filtr sam w środku, a Michał z doświadczenia mówił, żeby jednak zamówić cały ten kołnierz, bo tu jest na takie nity sprasowane faktycznie i w tym też jest. I ciul by się wymieniło, nic by się nie wymieniło.
No tak, dokładnie.
Dobra, zostawiam, bo to zepsuję.
No,
Filtr powietrza teraz. Bo ten już jest wymieniony. A tam trzeba będzie coś odpowietrzać w tym układzie paliwowym, czy coś?
on się sam odpowietrzy.
Tak? No to fajne. Tak wyglądał stary. Nie wyglądał źle. Ale dobrze też nie. I kuny mi nic nie pożarły. To zdecydowanie zasługa tych wkładek WC-towych. Albo tego, że jeżdżę cały czas, a nie stoi auto tydzień. Filtr kabinowy. Tak wygląda po 10 miesiącach. Jeżdżę po syfie to i dużo tego syfu wciągnął. Trzymam tam tą piankę z tymi wszystkimi dziadostwami. Przez 10 miesięcy się tak ubrudził. Ale na dupca tamto opony będą wymieniane i nabija się powietrze. Wyważanie koła i zmiana. Już jest zmieniony, ty zmieniłeś. Nawet nie zdążyłem nagrać, bo tak gadamy, gadamy, a tu już faktycznie podniesione i będą nówki sztuki. Zamienione nówki są naprzód i przód będzie szedł na tył. I nowa oponka już z przodu. Ale fajna. I przyszedł front tutaj też i zaczęło już lać mocno. Zmoczyło mi moje krzesełko, musiałem wycierać. A tu mówisz, że tak mocno było dowalone?
No.
To ten facet na autostradzie dowalił.
Wizyta zakończona i Kuba jednak z kolanami ma coś źle po jakichś zastrzykach, co on tam robił, które mu tam robili i jedziemy do Kuby. Ciekawe, czy na powitanie przyleci mi ten... O, jest, jak patrzy, ale ja chcę bandziorka. Gdzie jest bandziorek? Czy mi na powitanie przyleci bandziorek? Z trójki chcę wjeżdżać tu. Widzę, że wystawił to terenowe auto. Może w końcu się do roboty weźmie. Idealna pogoda, żeby robić na dachu. Jest tu on? Jaki burdel. Po co mu ten kontener, jak jeszcze większy burdel tu ma? Trzeba coś mu rozwalić. Jakie pustki! Co za czasy, człowiek się doczekał robotów. <laughs> Jakie dziwne. Jaki niemota strzyże.
Nawet wyszła panienka z okienka, ja mam dla ciebie torbę prezentów. Zaraz do tego przejdziemy, ale mnie pan musi wpuścić. Dzień dobry, ludzie.
Gdzie cię muszę wpuścić?
Odyna. Do środka.
Takie prezenty, dziękuję ślicznie. Tu nawet ząbek jest od Piotra dentysty, detektorysty. Odyn. Prezent kreatywny. Dzięki. Dobra, ja siadam z przodu, ale ty stawiasz dzisiaj.
Zobaczyć, jak wygląda prawdziwe auto. Ale ej, nie, Michał, bo on nas zabiera.
<laughs> Tak?
No.
Co to jest? Słyszeliśmy, że stawiasz.
Co?
<laughs> Że stawiasz kebaby.
Ja nie mam pieniędzy.
No jak to wieziesz nas, przyjechałeś po nas, to i tak postawisz, no.
Masz najdroższe auto z nas wszystkich.
Dobra.
Nie, Adam ma najdroższy.
Pyk. Już jesteśmy prawie na miejscu. Ślina leci sama.
No to ja teraz mogę powiedzieć, o, ja
No, Kubuś się ubrał. Nie będzie padało, nic. Każdy wiedział, że będzie lało, że będzie zimno, to Kubuś się ubrał, no. Tutaj normalnie długie bluzy, kaptury. Ale Arslan, ludzie. Wzięliśmy 3 mega i słuchajcie, patrzcie, jest jeden tymbark razy jeden i jeden Lipton.
No na razie to leje jak stepa.
A tu są dwa tymbarki. I poleciałem do niego i powiem mu, że źle wbił.
No wiem, no będę, no rano do południu dojadę i później przyjadę.
I jeszcze ten 5 zł dopłaciłem i tak powiedział, o, dziękuję. I tak spojrzał na mnie łaskawym okiem.
No kurów szczęśliwa, pa.
I jeszcze Kuba będzie nagrywał kamerą, to już będzie potrójny zestaw, żeby te lawasze były jeszcze większe.
No.
Liczy się, kim jesteś. No, ja jestem sobą. A ty masz co?
Patera, patera.
Jesteś...
Jak się spasowało.
Nawet cię tymbark w konia robi. Czyste szczęście. Tak wygląda szczęście. <laughs> Kubuś. Nastąpił teleport i w czasie, i w przestrzeni i miałem poprosić o coś Kubę. Mikrofon.
Krawatowy.
Tak.
Bezprzewodowy.
Czemu go tu nie masz?
Bo mam go w domu.
Myślałem, że masz go w...
Tam mam ciebie.
Boom, pow.
W środku są te takie, wiesz, kotki wrzucone luzem na mikrofon. Reszta jest w pudełeczku. Możesz zrobić jakiś factory reset, co tam potrzebujesz. Nie zgub, nie zniszcz.
Dziękuję. To
W stanie niepogorszonym proszę oddać.
zgorszonym. Godzina 23, prawie 14 stopni. No i przede mną godzina 50 do Dąbrowy Górniczej. Jadę na Odyńce. 2 godziny później. Godzina która? Pół do pierwszej. No już jestem śpiący fest. Jedzie tu jakiś rower? Akurat jadą rowery, dobrze, że wypatrzałem. Niech sobie przejdą. Mamy Łodyńce. A się ładnie na zielono świecą. Nawet ciepło w tej Dąbrowie Górniczej. No dzisiaj tutaj śpię. W moim domku. Kolejny dzień. Już nie takie rano, bo godzina 10. O, ale można już iść, zobaczyć co u Odyńców. Bo oni wszyscy już w robocie. Z tego co ja ogarniam. Nocka bez żadnych niespodzianek. O, chyba mam otwarte okno, a jak? Idę od razu tego delikwenta mojego przebadam, bo mamy tutaj inne słuchawki w Odyńcach i wepnę inne słuchawki. Zobaczyć, że to kwestia słuchawek czy czegoś innego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tutaj pan ma? Co tutaj pan ma?
Takie fajne rzeczy takie.
Questy. Przed chwilą dostawa chyba triple scorów. Na nowych słuchawkach wszystko jest w porządku, a teraz na jakiś czas wpadają w jakiś taki, nie wiem, tak jakby się coś może z membraną tam działo.
No dobrze, no to słuchaj, no to zrobimy tak. A to możesz podjechać?
Cholera wie. Podjechałem szybko na stację, żeby faktury Tymonowi dać. I jeszcze zatankujmy to dziadostwo. Nie ma tu dystrybutora z Noxem. Nie ma. Prawie że 90 litrów. Kurde, dużo wyszło. Tymon mówi, że nowa propozycja Minelaba dla młodzieży, tak? A to jest takie krótkie? Nie, ma możliwość I tu jest taki też teleskop na podłokietnik.
Nie, teleskop, nie? Masywny się wydaje ten detektor, nie?
Przypomina tą masywnością i tandetą GoFindy. Chociaż nie, no jest lepiej wykonany. Ile on kosztuje?
639 zł. Wodoszczelna.
Duża sonda. A jest w pełni wodoszczelny?
Nie, tylko sonda jest wodoszczelna.
Okej.
Ale plecak jest w komplecie, wiesz, tak wzorem Nokty troszeczkę. No i ma jedną funkcję ciekawą.
Że przydajesz przedmiot?
Tu, tak, dajesz mu przedmiot, on wybiera ci segment i potem wyszukuje tylko to, co jest.
Mhm, czyli dyskryminuje wszystko pozostałe. Co pakujesz?
Tutaj mamy Triple Score End of the Year, bo właśnie przyjechały do nas po chwilowej nieobecności i to będzie prezent, robi pan dla swojej partnerki, czyli
Pierwszy raz wam się coś takiego zdarzyło.
no nie wiem, było tak?
Zawsze było odwrotnie.
Najczęściej na odwrót jest, nie?
No to powodzenia na drodze skarbów. A co słychać na serwisie? Tu jakieś akumulatory pierdoły. I przed chwilą wyjechała przyczepa i już jest do odbioru. Na razie przestój w robocie. Obsługiwałem teraz chyba z was dwoje, was dwóch i dostałem od jednego z was, od widza, jakiś dary losu. Musztarda? Nie. Sól i pieprz. <laughs> Dzięki. Blue Persian. Pobawiliśmy się w sprzedawce. Tu ktoś jedzie i wracamy. I jedziemy do mamusi na obiadek. Sosnowiec kocham i szanuję. Sosnowiec to dziadostwo czuję. Ludzie, jestem w Sosnowcu, czuję się jak ryba w wodzie. Czuję się, że jestem w końcu w miejscu, w którym powinienem być, do którego należę. Nie chce mi się wierzyć, że skończyli ten wiadukt i w końcu nie ma tutaj... A chyba nie skończyli. Chyba są korki. Ale jakieś takie małe, zazwyczaj się stało o wiele wcześniej. No jest 13:30, ale... Coś tu już chyba zrobili w końcu. Gwiazdy widać. Katowickie. Zaraz będzie księstwo zawodzie. To się wierzyć nie chce, ale tu już nie ma zwężenia. Nie ma zwężenia. Nie ma, zrobione jest. A, zaraz się lepiej czuję. Jest moja dzielnia. Widzom się chcę pochwalić, że mi mamusia szaszłyczki zrobiła, no. Szaszłyki zjedzone, a teraz zagłębiamy się. Czuleści, tak? Coś takiego. Nawet nie wiecie, co tutaj się działo w 43, w 44. Boże. Jezus Maria. I musimy wziąć, co Kuba mi kiedyś zrobił. Zrobił mi... A ja tego nigdy nie używałem. Tam łoto jest. Jak ja to kurde wyciągnę. Widzicie, jak mnie Kubuś kochał kiedyś? Robił mi jeszcze takie siteczka. Me! Koza. A zobaczcie, co tutaj jest. Me! Koza jest. Koza się uśmiecha. Może kiedyś jeszcze ją uruchomię. Wróciłem do busa i się okazało, że było hamowanie i pospadało wszystko. I się zepsuło. Klej się odkleił. Oby mikrofony od Kubusia się nie zepsuły. No to jedziemy odwieźć mamusię.
Tak.
A no, tak. A ten... <laughs> A ja jadę chyba do sapera go odwiedzić. Zaraz zobaczymy jak się to rozwinie. Dojechałem do Saperolandii. Na razie mam kroczycę i już zmierzam do niego. Ale tutaj się ruchu ludzie jeżdżą na jakichś przegubowych rowerach. Co to oni nie wymyślą? Od poprzedniej sceny nastąpił skok w czasie i w przestrzeni. Czarna Nida rzeka się nazywa. Widz jakiś czas temu zgubił telefon z jakimś tam e-papierosem, z etui, z czymś tam i poprosił mnie o to, żebym być może się podjął poszukiwania owego telefonu. No i tak się składa, że jestem koło tej rzeki, mam 20 minut do niej, do tego feralnego miejsca. Na razie robię zwiat, bo mamy już troszeczkę późną godzinę.
Nie wiem, czy takie właściwe poszukiwania będą w dniu dzisiejszym na tym vlogu, czy w następnym vlogu. Natomiast dzisiaj będzie takie... Dojedziemy na miejsce, zobaczymy. Jestem na miejscu i to jest ta rzeka. Czy ja tam widzę jakiegoś szczupaka, który się trzyma na powierzchni? Nie. No faktycznie jest piaszczyste, tak jak pan mówił, bo to mnie tak napawało optymizmem, że piaszczyste i kamieniście nawet. Już się tu dogadałem z właścicielem. Mogę za dwie dychy na nockę stanąć. Może jutro do niego przyjadę. A zresztą zobaczmy, jak to jest tutaj. Zimna jest woda. Ale kurde, jak tu będzie ten telefon gdzieś, to ja go znajdę. Nie ma mułu, nie ma roślinności zbyt dużo. Fajnie się będzie szukało tutaj. Tylko że to kapkę tam dalej. No są kamyczki, tak jak pan mówił. No tu pewnie jak jest nurt, to jest głębiej. Okej. Muszę zobaczyć na mapie, jak to wygląda. No w takim miejscu się zatrzymałem. Jest godzina 17. Idę tam tego poszukać szybko. Jestem już w wodzie, nurt jest mocny. Muszę trochę w tamtą stronę iść. No i facet, do którego wykupiłem ten parking, powiedział, że dzisiaj telefon stracił koleś za 5 koła. I mówi, że tutaj tego tyle będzie po prostu, że szok, bo co sezon mówi, że dziesiątki osób gubią. Zobaczymy, no mnie interesuje ten jeden. Pierwszy sygnał puszka i ja jak amator, jak zwykle nie wziąłem torby na fanty, no. Sygnałów jest okrutna masa. Już jakieś ciężarki ołowiane znalazłem. Teraz taki duży pasta. No szukam większych. Pamiętam, że tego piwa przez długi czas chyba nie było w sklepach, albo ja po prostu długo nic z alkoholem nie robiłem. Zobaczcie, tu jest ten mail i jestem dokładnie w tym miejscu, w którym powinienem być. Sorry za mój telefon, ale no, najlepszy ma za sobą. No trasa, jak 13 minut. No właśnie, że jestem dokładnie w tym miejscu. I teraz tak, tutaj jest takie spiętrzenie i się ludzie wywracają. I tutaj prawdopodobnie gdzieś ten telefon jest. Oni mówią, że bardziej gdzieś tutaj. Natomiast tu jest kuresko głęboko z 2 metry i jeszcze jest rwący nurt. Tu gdzie ja jestem, to jest akurat nasypane piachu dużo, więc no tu jestem w stanie poszukać, ale tu już jest taki spad, że muszę przede wszystkim odłożyć telefon. Tutaj jeszcze fajnie przytomnie się zachował kolega z innego telefonu od znajomego, nagrywał jeszcze, gdzie to prawdopodobnie jest. No trochę się to zmieniło. Trochę się to zmieniło. No ale gdzieś tutaj będzie, no cholera. No więc tutaj, no puszki z jakichś 70 cm wyciągałem, więc telefon też jest możliwość.
Z 15 puszek i teraz e-papieros, ale wątpię, że to ich, bo ten trochę poleżał. Została mi ta najgłębsza woda, całą płytką sprawdziłem. No nic, idziecie ze mną, najwyżej się utopię, żartuję. Tutaj jest taki wyrwany dół przez tą wodę. Ja tam wchodzę, ale ja się strasznie boję, bo tam jest po prostu głęboko i to nie jest zbyt dobry pomysł. Spróbuję z drugiej strony od tamtąd wejść, żeby ten nurt był słabszy. No niestety, ja mam wodę już po szyję i nie dotykam, mam tak wyciągnięty ten i nie dotykam dna nawet. Nie jestem w stanie tutaj prowadzić poszukiwań. Choćby to tutaj było, to ja nie jestem w stanie tego znaleźć. Pokręcę się jeszcze tam, gdzie jestem w stanie, ale na tej głębokiej wodzie po prostu no sorry, ale nie dam rady, za głęboko. To jest jedyne miejsce, gdzie jestem w stanie dać kamerę. I zobaczcie, jak będę tam podchodził, jak od razu będę się zapadał. Miedziany pręt. Coś z tego będzie hajsu. Wracam już, ale idę tak. Może się znajdzie ten telefon. Powiem wam, że zawsze gdzieś tam byłem ciekawy, co będzie w takich miejscach wychodziło. W takich, wiecie, spływach kajakowych. Pewnie są telefony, pewnie są zawleczki, ale jednak 95% sygnałów, jak nie 98% z dzisiaj, to są takie puszki. Najwięcej z żubrów. Wróciłem już do auta, tak jak widać pianka ocieka. Ja jeszcze na pewno do sklepu pojadę się napić, coś kupić do żarcia może. Się zastanawiam, co zrobić dalej. To jaką decyzję podejmę, co dalej, to będziecie mieli w kolejnym odcinku. Ten już zakończę, także jak się podobało, możecie zostawić pierdółki. Jak się nie podobało, to nie wiem, po co dotrwaliście aż dotąd. Jak dotrwaliście, to dajcie łapkę. Żartuję. Dobra, tyle z mojej strony. Trzymajcie się, cześć.